Terenowa bestia, którą widzicie, to czechosłowacka Tatra 815.
Tatra ma niezależne zawieszenie, więc dla niej taki teren tutaj pagórkowaty lekko, czy właśnie czy taka czołgówka, to jest żaden problem, tam spokojnie jedziesz 80-90 na godzinę, nic się nie dzieje.
Cały układ zawieszenia jest bardzo ciekawy i charakterystyczny dla Tatry. Mamy tutaj centralną rurę nośną, która pełni rolę sztywnej ramy, wewnątrz której przekazywany jest cały napęd.
Dzięki temu po prostu to zawieszenie wybiera tak fajnie, że każde koło sobie gdzieś tam zawsze tą przyczepność złapie i nie napinają się od siebie.
Konstrukcja ta jest na tyle modułowa, że mogły powstać warianty od 4x4 do 12x12. Wersja, którą tu widzicie, to ciągnik balastowy z dwoma osiami skrętnymi. Taki pojazd służył głównie do ciągania bardzo ciężkich przyczep, na przykład z czołgami.
Tatra też ma bardzo duży silnik, bo tam były silniki od V8 do V12, z tego co pamiętam.
Oczywiście mowa tu o dieslach chłodzonych powietrzem, wolno ssących i w późniejszym okresie turbodoładowanych.
Jakby ktoś się zastanawiał, po co jest moc w ciężarówce, to właśnie po to. Tatra nie pyta, Tatra jedzie. Star w tej sytuacji zdecydowanie brakuje turbo.
Kilka lat temu na Terenwizji zrealizowaliśmy materiał z zawodów Truck Trial w Czechach. Tam możecie zobaczyć dużo więcej Tatry w ciężkim terenie.